Leki nie leczą depresji. Powodują tylko pewien rodzaj zobojętnienia emocjonalnego, co pozwala ci nie odczuwać depresji. Ale depresja jest pewnym zespołem emocji wynikającym z tego, co istnieje w twoim życiu. Zarówno materialnego, jak i fizjologicznych czynników i mentalnego. Jeżeli zbierzesz te trzy strefy życiowe, to nic dziwnego, że masz depresję. I tego nie rozwiąże żadna
Otóż tak, leki leczą depresję. Depresja ma wiele źródeł, ale wśród nich jest po prostu chemia mózgu, więc tak, leki są w stanie nawet uderzyć bezpośrednio w źródło. Ale nie to jest w tym wszystkim najważniejsze. W wielu przypadkach leki po prostu umożliwiają pacjentowi wzięcie udziału w psychoterapii. Wśród objawów depresji jest m.in. brak energii, smutek, dojmujący smutek i poczucie beznadziei, jednocześnie skrajnie zaniżona samoocena. I jak taka osoba ma wziąć udział w psychoterapii? Wyobraźcie to sobie. Osoba chora na depresję przychodzi na psychoterapię i zaczyna płakać. Płacze, płacze przez 50 minut, mija sesja, nie była w stanie nic powiedzieć, bo cały czas płakała. Przychodzi na kolejną sesję, znowu zaczyna płakać i na następnej, i na następnej. Albo wyobraźcie sobie inną sytuację, kiedy taka osoba nie ma w ogóle energii ani siły, aby znaleźć psychoterapeutę, aby pojechać na psychoterapię, aby włączyć komputer i wziąć udział w psychoterapii. I jeszcze inny przykład. W terapii bardzo często bazuje się na potencjale pacjenta. O jakim potencjale my tutaj mówimy, kiedy osoba chora na depresję tak w zasadzie czuje, że do niczego się nie nadaje, jest beznadziejna i w ogóle nic nie wie, nic nie potrafi. O jakim potencjale mówimy? Dlatego tak, leki leczą depresję, często ratują zdrowie, a nawet życie i słowa pani Beaty po prostu są dezinformacją, nie są zgodne z aktualnym stanem wiedzy, nie powinny nigdy paść. Jeżeli natomiast padły, to nie powinny być traktowane jako zajawka nowego odcinka podcastu.